Wściekły ogień. Lecimy. Zaczynamy. Prawie wpadłem w ogień i się prawie umarłem, ale jest. I wtedy te poziomy się trochę, no bo naprawdę trudne. To mnie się nie podoba czasem. Ale zapis. Wow. No, o, ale szczęście. Dobra. To nie muszę przecież tego wykorzystywać. O. Yippee! Ojej, teraz tak, żeby mnie to nie spaliło, czy?